Dzień dobry wszystkim, witamy Was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek W Garniturze na Budowie. Dzisiaj widzimy się z Mariuszem i Rafałem Budraise Invest oraz Jakubem Płaczek-Bał. Tak?
Zgadza się.
Zgadza się, generalny wykonawca. Słuchajcie, powiedzcie, gdzie jesteśmy w ogóle.
Obecnie jesteśmy w Sosnowcu, w dzielnicy Niwka. No i realizujemy tutaj inwestycję właśnie z generalnym wykonawcą, z Kubą.
Mhm.
Jest tutaj 14 mieszkań. Inwestycja jest w zabudowie bliźniaczej. Osiedle jest takie kameralne. Mamy tutaj samą zabudowę domów wolnostojących i my jesteśmy tutaj właśnie też, budujemy właśnie taką zabudowę bliźniaczą.
Okej, a lokale jakie macie tutaj?
Lokale są, znaczy naszym założeniem było wpasować się faktycznie w tą dzielnicę i w to osiedle, które tutaj powstaje. Trzeba mieć tą perspektywę 2-3 lat, gdzie można powiedzieć powstanie tutaj osiedle willowe, będzie tu tak naprawdę łącznie z tymi dwoma domami 16 domów jednorodzinnych. Więc myśleliśmy o tym, jak to zrobić i zdecydowaliśmy, że zrobimy po prostu dwie kameralne inwestycje, żeby jak najlepiej się do tego dopasować. I z założeniem takim, żeby jednak to były inwestycje, na które każdy z klientów może sobie pozwolić, dlatego zdecydowaliśmy zrealizować to z zabudowie bliźniaczej, ale z mieszkaniami na dole oraz na górze. Tak? Mieszkania mają od 56,5 metra do prawie 58 metrów. Każde z tych mieszkań ma do dyspozycji ogródek, własne miejsca postojowe, więc na dobrą sprawę są...
Garaż?
Nie, garaże nie są dla wszystkich mieszkańców, są jakby też w inwestycji, ale jest ich ograniczona ilość.
Okej.
Więc można powiedzieć, traktujemy tutaj te mieszkania tak naprawdę jako mieszkania z funkcją domu, czyli mieszkania, które mają miejsca postojowe, mają ogródek i przede wszystkim są właśnie w dzielnicy pośród innymi domami jednorodzinnymi.
No i co najważniejsze, zdecydowaliśmy się na współpracę z Kubą. Zdecydowaliśmy się właśnie na nasza druga inwestycja, to jest metodą prefabrykacji. Ze względu na to, szczególnie na to, że tempo pracy jest inne, dlatego mamy też Kubę tutaj na naszym pokładzie.
To może obalmy jakieś mity, bo takim mitem jest pewnie to, że z prefabrykacji to nie jest tak samo trwałe jak z zwykłym systemem. Jak byś to ocenił?
No wiesz co, no stwierdzam, że bardzo trwałe. No 3 dni postawiliśmy tutaj te dwa bliźniaki.
No właśnie, to dla konsumenta, który kupuje taki lokal, to jest pewnie dziwne, tak, że nagle powstaje osiedle, widać parterowy, już budynek ze stropem w 3 dni.
Kuba, powiedz może o plusach, no nie?
No tak, wiesz co, no nawet pogoda nam nie przeszkadzała, bo było w sumie cały czas minus. No i technologicznie byliśmy w stanie to wykonać, bo murować nie byłoby w stanie tego zrobić w tą pogodę, która była, bo było za zimno. A jak tutaj widzisz, stoi i w następnym tygodniu, jak się uda, to będzie wylane i będziemy lecieć wyżej.
To z perspektywy GW, który już robił, zakładam, na prefabrykacji inne też inwestycje, jak byś ocenił wady? Najpierw wady, nie zalety.
Jeżeli chodzi o wady, no to ja tutaj Dostrzegam tylko duży sprzęt, tak, i organizację tego, żeby przygotować plac budowy pod to, żeby można było to wybudować, czyli zrobić drogę dojazdową, zrobić plac, jak to jest zrobiony, żeby wjechał ten ciężki sprzęt, który tutaj stoi, tak, bo muszą wjechać palety z materiałem i wszystko, więc jest to, jakby to powiedzieć, koszt logistyczny i przygotowania całej budowy, ale jeżeli chodzi o zalety, no to szybkość wykonania.
Nie ma już jeszcze jakichś innych wad?
Wiesz co, no ja nie widzę, no jeżeli coś źle zostanie zaplanowane, tak, i źle zrobione, no to tak zostanie też wykonane na fabryce, chyba że się fabryka pomyli, też to robią ludzie, to trzeba coś przerobić, tak, no ale jeżeli chodzi o same wady, no to super akumulacja dźwiękowa i cieplna, tak, bo jak się beton nagrzeje, to długo to wszystko oddaje.
Okej.
Szybkość wykonania, ilość pracowników na budowie, ilość śmieci tego wszystkiego, cegieł, wywożenia jest o wiele mniejsza niż przy budowie tradycyjnej, tak? Czasowo odnośnie prądu, którego potrzeba pod maszyny, które muszą ciąć, i trwa to o wiele dłużej. No bo tutaj te ściany są już gotowe, one są już gładkie, są tylko, wiesz,
A liczyliście, jaka jest różnica w czasie realizacji właśnie prefabrykacja versus system tradycyjny?
co, no, to jest właśnie ta kolejna wada, której nie powiedziałem, to pieniądze, bo przy prefabrykacji musi być pieniądz, który jest po prostu na to, żeby kupić materiał i żeby to postawić.
A, no właśnie.
No stawia się to szybko, no ale duża ilość pieniędzy jest potrzebna na początku, żeby ją zaangażować, żeby to po prostu postawić.
Ja bym powiedział, że to jest plus i minus, można powiedzieć. No bo jednak wiadomo, że cash flow jest ważne, ale no tempo pracy też jest dla nas istotne, prawda? No bo jeżeli jest na przykład jakieś finansowanie zewnętrzne, no to wartość tego pieniądza, jeżeli szybciej wybudujemy, szybciej sprzedamy, też jest korzystna dla inwestora.
To jest też inny klient na tym rynku, tak? Klient oczekuje, jak już jest coś zrobione, nie przychodzi, nie kupuje dziury w ziemi, tylko wyczekuje momentu, chociaż, że konstrukcja stoi, okna są wstawione, czy ta inwestycja wypali, czy będzie wszystko w porządku, czy będą musieli brać kredyt na 2 lata, czy na pół roku, tak? No to
Jeżeli chodzi o to, kiedy rozpoczęliście budowę, kiedy macie zamiar rozpocząć sprzedaż i czy uważacie, że teraz właśnie ci kupujący właśnie czekają właśnie na ten moment dopiero jak już to jest rzeczywiście w takiej fazie bardzo zaawansowanej, dopiero wtedy podejmują tę decyzję zakupową?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o budowę, tak naprawdę rozpoczęliśmy ją w listopadzie, rozpoczął ją Kuba pracami ziemnymi. Jeżeli chodzi o sprzedaż, tak naprawdę już z nią rozpoczęliśmy. I uważam, że to jest uzależnione od klienta pod względem preferencji lokalizacyjnych. Jeżeli klient jest skupiony na jakiejś lokalizacji, szuka tam mieszkania, to mamy przykład klienta, który zdecydował się już kupić w momencie, gdy tak naprawdę jeszcze tych ścian za nami nie było.
Bo zależało na lokalizacji. A zakładam, że jest grono klientów, które po prostu, gdy szuka mieszkania, woli kupić faktycznie w momencie, gdy już jest wysoki poziom zaawansowania budowy.
Mariusz, jeszcze w ogóle zauważyliśmy tutaj taką tendencję, że mamy klientów, którzy do nas się odzywają, takich lokalnych, takich lokalsów, no nie?
W obecnej chwili praktycznie tylko i wyłącznie.
Dokładnie tak. No, to jest ciekawa...
Czyli tam z tych bloków dalej, tak?
Nie, z tego z osiedla Sosnowca Niwka to mamy właśnie taki oddźwięk z klientów, którzy są właśnie tutaj, zamieszkują, prawda?
A, z osiedla.
No ale z tych bloków dalej, dokładnie, tych za nami, dokładnie tak.
Tak, dokładnie tak. Zauważamy taki trend po prostu.
Że klienci sami nas informują, że przez wiele, wiele lat nic tutaj się nie budowało, a oni są przywiązani do lokalizacji i chcieliby tutaj zostać, ale być może poprawić sobie standard mieszkaniowy.
I taka anegdota, bo tutaj pan wszedł i mi opowiedział, że 25 lat temu miało tu powstać osiedle na 25 domów, już było wszystko dogadane, projekty były po prostu i siadło i nie wybudowali.
Okej.
I teraz po 25 latach powstanie osiedle domów, ale jednorodzinnych.
Tak, tutaj na tym osiedlu Niwka, nie, na tej dzielnicy Niwka nie było dużo inwestycji. Jest to jedna z pierwszych, oprócz tych nowych bloków na Żelaznej, to po prostu są to nowe właśnie inwestycje tutaj na tym osiedlu.
Okej, jako spółka Budraise Invest realizujecie to w ramach spółki celowej, JDG czy...
Tak. Tak, działamy w systemie, słuchaj, szkolenia, na których byliśmy u Ciebie czy u Radka, nie poszły na marne. Działamy w systemie holdingowym.
Okej.
Czyli mamy jedną główną oczywiście spółkę matkę, a tutaj realizujemy inwestycje tą na dwóch spółkach córkach, jedną i drugą.
Mhm.
No i kolejne, które też mamy zaraz tak naprawdę w okolicach marca, kwietnia będziemy ruszać również na spółce córce.
Oczywiście też z Kubą.
Okej.
Ale tam jako inwestor już będę.
Okej.
Tak, tak.
Dobrze, to jeszcze, żeby wytłumaczyć może widzom, bo tu często ja z kolei mam takie pytania, no przychodzą, bo ja nie tylko deweloperów obsługuję, też obsługuję w ogóle rynek nieruchomości, więc też kupujących, tak? Przychodzą, to niech pan sprawdzi tego dewelopera i tak dalej, no bo on tam ma kapitału zakładowego 5000, sprawozdania finansowego nawet nie złożył, a on buduje, tak? No to właśnie jest związane z tym, że realizuje się takie inwestycje w ramach spółek celowych, tak? Więc to nie powinno nikogo dziwić w zasadzie, tak?
Zgadza się.
Że tych wyników nie ma, albo już nawet jest złożone sprawozdanie finansowe i są same straty, prawda? No bo nie ma sprzedaży, tak?
No, spółka musi mieć straty. No.
Nie, no bo nie ma sprzedaży, bo to nie jest tak, że handlujemy czymś i ten dochód się pojawia na bieżąco, tylko tutaj ten dochód jest
Tak, bo nie ma. Dokładnie.
Na samym końcu inwestycji.
na samym końcu, tak? Więc to akurat czasami nawet i po 3 latach, dlatego jest to biznes, no, który czasochłonny i potrzebuje kapitału sporo, tak?
Czasami nawet i po 3 latach. Tak jest. Czasochłonny, nerwochłonny, potrzebuje kapitału, dokładnie.
Okej, dobra. Jakieś kontrole już mieliście na budowie albo zakładam, że jakiś VAT zwracaliście już?
A to przy pierwszej inwestycji na spółce, też w Sosnowcu realizowaliśmy inwestycję na Klimontowskiej, to tam realizowaliśmy zwroty VAT-u i mieliśmy te kontrole, które przebiegają pomyślnie, więc.
Pomyśleć. I pełna dokumentacja jest.
Mamy dobrego kierownika, wszystkie dokumenty sprawdza, tak więc przy kontroli nie będziemy mieli żadnego problemu.
Tak, bo zawsze pamiętajmy, że rzeczywiście, jeżeli mamy do czynienia z usługami takimi niematerialnymi, nie wiem, roboty jakieś takie, które już podlegają, no ich nie widać po prostu, zanikowe, to tak, te protokoły zdawczo-odbiorcze, zdjęcia, o tutaj kopareczka sobie jeździ, więc też akurat będzie dowód dodatkowy w sprawie <laughs> w postaci filmu.
Tak. Tak, zanikowe. Musimy mieć zdjęcia wszystkiego. Tak. <laughs> Od razu sprawy, od razu sprawy.
Potencjalnej oczywiście, gdyby była taka potrzeba, bo u nas kiedyś w Dąbrowie pani przyjechała rzeczywiście skontrolować, czy grunt jest, czy grunt istnieje, może czy jest rzeczywiście niezabudowany, więc takie sytuacje się zdarzają. No dobrze, to opowiedz jeszcze o tej prefabrykacji, tak, bo widzimy, że to rzeczywiście to zostało postawione w jakim czasie?
Te dwa budynki zostały postawione w 3 dni w sumie ze stropami teraz będą ułożone. No i to
Wydaje mi się, że nawet niecałe 3 dni, bo tak naprawdę
zajęło nam 8 godzin na każdy lokal, żeby go postawić, na każdy budynek, tak, żeby go postawić. Czyli dwa lokale w 8 godzin stawiliśmy.
My to potwierdzamy. Też jesteśmy zadowoleni z tempa pracy.
To okej, to gdzie tu haczyk, tak?
Ja bym
To dlaczego ktoś dalej buduje w systemie tradycyjnym?
tak jak mówię, logistyka, tak? Dużo ludzi po prostu jest przyzwyczajonych do starych metod budowania, robienia, dźwigi, takie rzeczy nie są czymś normalnym w Polsce, żeby na budowę dźwig przyjeżdżał, podawał, co w Niemczech na przykład nawet przy jednym domu jednorodzinnym jest rzeczą normalną, czyli stawia się dźwig po to, żeby podawał pracownikom, żeby oni się nie musieli obciążać, a w Polsce wiadomo, wszystko idzie niskim kosztem.
Mhm. Mhm.
Tutaj jest ten koszt na początku większy, ale później się zyskuje raz na czasie, a dwa na wykonawstwie tego wszystkiego. Im mniej człowieka na metr kwadratowy, tym budowa jest prostsza.
Tym lepiej. Tak, przy czym ja też słyszałem, już nie wiem od kogo, pewnie od Radka, że czasem nawet szybciej jest wybudować niż czekać potem w kolejce na wyprodukowanie.
Ja nie czekam.
Ja nie czekam, to masz dobrego dostawcę.
Ja nie czekam. Mam dobrego dostawcę.
<laughs> Pozdrawiamy dostawcę, tak.
Dostawca, pozdrawiamy pana Pawła Dratwę ze Stropy Mauro i powiem szczerze, naprawdę jest wszystko tutaj dogadane tak, że czasowo się...
Mhm. Żeby płynność była taki.
Tak, my nie jesteśmy w stanie tego wykonać, bo nam pogoda nie pozwoli, a oni już wyprodukują nam ścianę, żeby one przyjechały.
Okej.
Ale wydaje mi się, że takie głębsze przemyślenia, że też ludzie boją się nowych rzeczy i tak dalej, dlatego też nie wszyscy próbują na przykład tej prefabrykacji, ze względu na jakieś obawy po prostu.
Deweloperzy się boją, że ludzie będą mówić, że to jest duża płyta, że to stara technologia, a przepraszam, tak, dokładnie, wielka płyta, że to jest stara, stara technologia,
Wielka ta płyta, no nie?
Mhm.
a jest to coś nowego, no, technologicznie zalewane specjalnymi materiałami, to chłopaki też wiedzą, bo to kierownik też wszystko już wrzucił na tapetę, jak to wygląda i naprawdę no, jest to bardzo stabilne, tak.
Jeżeli chodzi o akustykę, to...
Są tu szkody górnicze, to nie pęknie w pół, tak jak te ściany, które w blokach pękają po prostu, no bo są tąpnięcia, tak, to jest stabilne, jest wylane z betonu konstrukcyjnego i zazbrojone, więc będzie cały czas po prostu trzymać się i nie powinno pęknąć podczas nawet tąpnięcia.
Ale akustyka też jest lepsza niż w metodzie tradycyjnej, no nie?
Ale akustyka jest o wiele lepsza. Tak, akustyka i
Mhm.
Tak.
akumulacja cieplna, tak, czyli jak się nagrzeje budynek, to bardzo długo oddaje i latem z kolei jest zimno w takim budynku, bo on się nie jest w stanie nagrzać, bo w środku nie ma ogrzewania, tak?
Mhm.
Nie potrzeba klimatyzacji.
Okej, czyli tutaj lokale góra-dół, tak?
Tak.
I wejście wspólną klatką jakoś, czy jak to jest zaprojektowane?
Nie, właśnie zdecydowaliśmy, ponieważ już po pierwszej inwestycji, którą też realizowaliśmy, jak wspólnik mówił, w Sosnowcu, zdecydowaliśmy, że wyciągnęliśmy wszystko, co najlepsze i jednym z największych zalet były osobne wejścia. Więc każdy z klientów ma swoje osobne wejście, nie chcą mieć części wspólnych.
Ale tu z parteru, tak?
Tak, bezpośrednio z parteru. Tutaj akurat mamy tył budynku, bo to jest jedna inwestycja, ale tam możemy zobaczyć, że są faktycznie dwa wejścia.
Okej.
Jedno jest wejście, można powiedzieć, bezpośrednio zlokalizowane na schody, czyli do wejścia na górze, a drugie wejście jest do mieszkania na parterze
Okej. Mhm. I wspomniałeś, jakie metraże tam?
od 56,5 metra do prawie 58, 57,94 to jest.
I to są wtedy wygospodarowane dwie sypialnie?
Nie, mamy salon z kuchnią i dwie sypialnie, dokładnie tak.
No tak, tak, o to mi chodziło, tak? Czyli salon z kuchnią, dwie sypialnie, no to już taki...
Dużym plusem wydaje mi się, że też, Mariusz, jest to, że klienci, którzy mają mieszkania zarówno na dole, jak i na górze, mają dostępy do ogródków.
No, takie było nasze założenie, żeby jednak...
Aha, czyli ten górny też ma dostęp do ogródka bocznego pewnie, tak?
Dokładnie.
Zgadza się.
Dokładnie tak.
Okej.
I produkt jest fajny, bo na tej inwestycji są produkty takie większe, a na tej drugiej na Traugutta będą produkty troszeczkę mniejsze, w granicach 47 do, znaczy od 35 do 47 metrów kwadratowych.
I tam też góra-dół?
Tam też góra dół lokalu.
Okej, Traugutta to jest też Sosnowiec, czy...
Tak, też Dańdówka, niedaleko tutaj, no tam na etapie no takim, że będziemy startowali z procesem budowlanym gdzieś od marca.
Okej, i tam na jakim etapie jesteście?
No, marzec, początek kwietnia.
Okej. Czyli tu jest łącznie PUM-u ile do wybudowania?
Tutaj
Tu mamy 456, tu mamy 340 w obecnej chwili i tam jest 1288.
Okej.
czyli
Okej.
Tutaj jest 14 mieszkań, tam 28.
plus minus 2200 pół gdzieś wyjdzie łącznie w tej inwestycji.
Okej. A tutaj czas realizacji, przeniesienia własności?
To jest zaplanowane gdzieś na półtorej roku, nie na 2 lata, tak jest w harmonogramie.
Czyli budowa plus sprzedaż.
Nie. Nie, chcielibyśmy zamknąć tą inwestycję do końca roku. Taki jest plan.
Okej.
Ale jeżeli chodzi o
<laughs> To dzisiaj się
Taki jest plan.
harmonogram, faktycznie jest...
generalny dowiedział, tak?
Nie,
Taki jest plan.
<laughs>
Nie, nie, nie.
plan, dla mnie też jest taki plan, bo ja postawić chciałbym, tu nie chodzi o przekazanie własności, tylko postawić chciałbym to w rok czasu.
Mhm. No tak, a formalności, no to wiadomo, swoim trybem.
A te formalności no, zajmują dłużej, tak? Ale no, mówię, no, to wszystko jakby to powiedzieć, nic się nie wydarzyło na świecie, co się lubi czasami wydarzyć, no powinno być do końca roku skończone.
No tym bardziej, że tak jak mówisz, no 3 dni, no
Ale my cię zapraszamy za miesiąc czasu i będzie już z dachem stało.
to tym bardziej, no to do końca roku to jeszcze ile miesięcy takiego powiedzmy.
Ale to jeszcze mamy do postawienia następne.
A, <laughs> okej, no tak, faktycznie.
<laughs> Nie są tylko te dwa.
Tak, to jest budowa, na razie to jest połowa inwestycji, druga połowa czeka po prostu,
Tak.
Mhm.
tak?
Czyli płyta jest wylana, tak? Z tego
Dokładnie tak.
Jeszcze nie, bo no, zima nas zastała już i nie szło.
co... Okej, nie zdążyliście. Okej.
Od nowego tygodnia. Piękne słońce, ma być minus 15. Można robić. Ale zapraszam do środka, to zobaczymy, jak w środku wygląda.
Dobra.
W ramach takich audytów ja lubię zobaczyć, jak biznes funkcjonuje. I na przykład takim nietypowym pewnie elementem była wizyta w chlewni, tak, gdzie musiałem założyć rzeczywiście te gumowce, wejść i zobaczyć, żeby zweryfikować te środki trwałe, które tam są. No bo macie budynek, no i macie inne środki trwałe, które mogą stanowić takim istotnym elementem budynku, trwale z nim związane, albo po prostu mogą być mobilne i wtedy mamy inne stawki na przykład amortyzacji.
Aha.
Więc to jest bardzo ważne, żeby nie tylko patrzeć w księgi, na faktury, tylko pójść w teren i zobaczyć, jak coś rzeczywiście jest zrealizowane. Dlatego teraz prowadź tutaj.
Proszę, zapraszam, zapraszam.
Dobra, panowie, jesteśmy tutaj już w tym budynku, no ale jakieś te wady muszą być na pewno. No jeszcze, jakbyście mogli...
Michał szuka, ale no to myślę, że znaleźliśmy.
<laughs>
Mariusz, powiedz o tych wadach.
Wydaje mi się, że jedyną wadą, która jest, to jest to, że my już mamy narzucone wyjścia dotyczące elektryki między innymi. One przyjeżdżają już z gotowymi ścianami. Jeżeli klient w jakiś sposób chciałby sobie je zmodyfikować, no to na pewno przełożenie instalacji jest trochę trudniejsze niż w przypadku metody tradycyjnej, no bo to jest inny materiał. Tutaj trzeba kuć w żelbecie, a w metodzie tradycyjnej wiadomo, że tam jest.
Czyli chcę sobie przenieść gniazdka i nagle jest to trochę bardziej uciążliwe.
Ale to jest tylko problem dla inwestora, nie dla wykonawcy, bo mówię, u mnie na mojej inwestycji na 8 lokali, 6 lokali było w sumie całkowicie przerabianych. Jeden lokal to ma całkowicie, całkowicie nową elektrykę zrobioną po wykonaniu elektryki, tak więc nie jest to niemożliwe.
Okej.
Jest to kosztowne, ale jest to koszt, który musi ponieść później klient. Dlatego
No koszt, który poniesie klient, czyli jednak dla niego będzie drożej, jeżeli będzie chciał zmienić sobie kontakt.
no, jeżeli będzie chciał coś zrobić, no to czy będzie chciał to zrobić w gipsie, czy w betonie, tak czy siak będzie musiał za przeróbkę zapłacić.
Ale w gipsie taniej.
To zależy.
A, to zależy.
To zależy jaki deweloper.
Okej. <laughs> Okej, no.
Jeżeli deweloper chce zarobić, to będzie też dla niego drożej.
Rozumiem, ale to jeszcze tak uściślimy, czyli tutaj konstrukcja jest rzeczywiście z żelbetu prefabrykowana, a resztę ścianki jakieś tam wewnętrzne, działowe.
Tak. A reszta jest od... I tak bym to polecał robić, po prostu klient za dużo zmienia, chce ścianę wyrzucić, przesunąć, zrobić tak. I w żelbecie jest to ciężkie. Ja sam wywalałem dwie ściany 2,20 na 2,80 z żelbetu cienkiej dziesiątki, bo klient chciał tą ścianę o 10, no 60 cm sobie przesunąć do pokoju, żeby szafa mu weszła.
No dobrze, bo powiedzieliśmy sobie o czasie, o kosztach, że jest trochę drożej, ale szybciej, więc to się gdzieś tam pewnie zbilansuje. A jeżeli chodzi o powierzchnię użytkową, czy dzięki temu, że stosujecie właśnie prefabrykację versus metoda tradycyjna, porównywaliście, ile oszczędzacie tych metrów?
Tak, dużo. Więcej, więcej.
Znaczy powiem tak, na tym lokalu na przykład, na tych inwestycji, gdzie mamy lokali 6 na tej działce, z 326 metrów zyskaliśmy na 340, 14 metrów PUM-u dostaliśmy więcej, więc jest to
Tutaj
Okej.
odczuwalna różnica.
W przypadku inwestycji tam mieliśmy z 400 prawie 30 metrów na 400, no prawie 56, też jest różnica odczuwalna.
Okej.
Więc jeżeli chodzi o różnicę, mamy zamiast 24 cm, mamy 15 cm te ściany. Więc faktycznie jest więcej tego PUM.
Jak teraz wytłumaczycie takiemu nabywcy, że proszę pana, no to jest jakby poziom jest taki sam, nie wiem, tej akustyczności,
Lepszy.
Lepszy, lepszy.
czy nawet lepszy. To jak to wytłumaczyć?
O wiele lepszy.
Wiesz, dla laika, tak? No dla mnie 24 centymetry pustak.
No właściwościami, tak?
Ludzie...
Każda ściana ma swoje właściwości. Porównując właściwości czy to do pustaka ceramicznego, czy to do silikatu, czy betonu komórkowego, właśnie akumulacja, czy to cieplna, czy akustyczna, jest lepsza pod kątem właściwości.
Mhm.
Ściany są, że tak powiem, mniejsze, ale mają lepsze właściwości.
Okej, no i żeby było już tak,
No zyskujemy potężnie na powierzchni, tak? No przy bloku to są już naprawdę duże, rzędne wielkości.
czyli ten klient jakby końc...
Ja to nazywam inaczej, czyli prefabrykacja kosztuje dużo, ale sama na sobie zarabia, tak?
Mhm.
Czyli jak powiększam powierzchnię, tak, to te ściany przy niektórych inwestycjach potrafią, to co dostaniemy w PUM-ie, na przykład w Warszawie, dostaniemy 20 czy 30 metrów kwadratowych PUM-u, potrafi zapłacić za ściany, bo te ściany będą kosztować tyle, ile ja zyskałem tego PUM-u po prostu razy metr kwadratowy.
Mhm. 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 Mi bardziej chodzi właśnie o tego odbiorcę końcowego, tak? Że on ma, czy może mieć, mógłby mieć wątpliwości co do jakości tego, tak?
Ma internet. Ma internet. Ale ma internet i ludzie czytają.
Ale to normalnie spełnia normy, odbiory, prawda, tak czy inaczej muszą przebiegać, czyli to nie jest tak, że deweloperzy sobie wymyślili, tak, żeby teraz będą prefabrykować i to z korzyścią dla siebie, ale nie dla odbiorcy końcowego.
Wszystko. Tak. Za 5... Nie. Ja powiem szczerze,
To...
ludzie za 5 lat, 6 lat będą tylko tak robić, bo nie będzie siły roboczej, która będzie w stanie murować, no bo jest jej coraz mniej na rynku pracy.
A czy to my nie rozmawialiśmy o tym właśnie, że w Niemczech była taka sytuacja, że prefabrykowane były wstawiane łazienki całe, już wyremontowane pod...
Tak, całe, tak, ale to jest normalnie w Polsce. To jak robi się hotel, czy na przykład pensjonat, gdzie wszystko jest takie samo, to się już nie robi łazienki, żeby ktoś przyszedł, tylko zamawia się ją i one są dostosowane do inwalidów, do wszystkiego.
Mhm.
Ona jest zamykana, tylko jest z tyłu podłączana i na cały czas budowy jest zamknięta i później komisyjnie jest otwierana przez kierownika i jest w środku cała gotowa.
Okej. Czyli przyjeżdża dźwig tak jak dzisiaj i po prostu jest wstawka, tak jak klocki Lego, tak?
Tak, stawia wszystko, dokładnie, dokładnie, całe łazienki.
Jeszcze jedna rzecz, jeszcze jeden temat.
Pewnie przyszłość, tak.
Uważam, że jest to ważne, ponieważ dzisiejszy klient jest wymagający. Wszyscy jesteśmy po odbiorach przy pierwszych inwestycjach i wiemy, że klient naprawdę zawsze bierze sobie na odbiór inżyniera.
Mhm.
Nasza inwestycja jest mocno weryfikowana i my wzięliśmy też metodę prefabrykacji, bo jesteśmy w pełni świadomi dobrej jakości wykonania, ponieważ my przez pierwsze 5 lat odpowiadamy za tą inwestycję i my musimy ją wykonać dobrze jakościowo, a dzisiejszy klient naprawdę jest wymagający, więc my realizujemy inwestycje, chcemy je realizować, nasze spółki włącznie z Kubą, dobrze jakościowo. To jest dla nas klucz.
To panowie, jeszcze tak uzupełniająco, jaka jest wasza historia, tak? No bo jesteście młodzi, rozumiem, że to nie jest wasza pierwsza, no nie wiem, pierwsza droga biznesowa, tak? Tylko czym innym się zajmowaliście w przeszłości, tak? Albo się dalej zajmujecie? Jak to wygląda?
Tak, no bo prawda jest taka, że z Rafałem znamy się blisko 14 lat i poznaliśmy się w pracy na dobrą sprawę.
Tak, tak.
Taka anegdota, Rafał kiedyś był moim przełożonym, ale no faktycznie okazało się, że mamy bardzo podobne charaktery i wyniknęła z tego duża przyjaźń.
Okej.
Stworzyliśmy pierwszą firmę, do tej pory ją oczywiście mamy. W międzyczasie zdecydowaliśmy właśnie później w blisko 4.
A czym się zajmowała ta pierwsza firma?
To były punkty związane z sprzedażą handlowo-usługowe po prostu. Punkty handlowo-usługowe.
Okej.
No i z Kubą poznaliśmy się na szkoleniu u Radka. No i my zrobiliśmy pierwszą inwestycję, Kuba zrobił pierwszą inwestycję i stwierdziliśmy, że kolejne będziemy robili wspólnie.
Okej.
Bo tutaj robimy dwie inwestycje wspólnie i na Traugutta, na Dańdówce robimy ją razem.
Okej.
Więc no, że tak powiem, takie nasze drogi się połączyły.
To było najlepsze szkolenie chyba, na jakim byłem, naprawdę. Tam to była taka zgrana ekipa, że...
No właśnie tam bardzo dużo osób teraz już zostało deweloperami faktycznie rzeczywiście, czyli można powiedzieć, że też taki efekt uboczny takich szkoleń to jest właśnie to, że można zawiązać jakieś fajne relacje i wspólnie coś potem
Zgadza się, no. Zgadza się.
To jest bardzo duży plus.
realizować i każdy ma inne doświadczenie, prawda?
Ale też trzeba trafić na dobrych ludzi, bo nie
A to
Tak, tak.
wiadomo.
prawda, to jak zawsze.
Swój swojego zawsze znajdzie.
Jak zawsze.
I to szkolenie, pamiętacie panowie tytuł? To było chyba od budowy bliźniaka budowy bloków.
Od bliźniaka do...
Budowy bloku.
Od budowy bloków, tak dokładnie.
Do budowy bloku. Tak.
No.
I tam nawet tą działkę na Traugutta omawialiśmy, co mieliście ten problem z tym, czy wybudować blok, czy wybudować jedną rodzinkę, co zrobić.
Tak, tak, zastanawialiśmy się, no nie? Zastanawialiśmy się.
Okej, no to co panowie? Dziękuję bardzo w takim układzie za dzisiaj.
My również dziękujemy.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzięki.
Pozdrawiam.
Dzięki.
Dzięki.
Pozdrawiamy. Cześć.
Pozdrawiamy.